E, Witam wszystkich. E, Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić e, szybko i sprawnie zdjęcie ekranu. E, Mianowicie potrzebujemy nacisnąć w jednym czasie trzy przyciski Command, Shift i czwórka. Pojawia nam się takie, taki kwadracik przy, przy kursorze. Zaznaczamy sobie obszar, który chcemy zrobić zdjęcie, czyli sobie na przykład ten wykres weźmiemy. I mamy zdjęcie w download, w folderze download lub no, zazwyczaj w download, w download się ładuje. Jeszcze raz powtórzę, przycisk Command, czyli ten tutaj, jest taki krzyżyk obok spacji, Shift razem i czwórka. Pojawia się nam taki kursor, zaznaczamy sobie obszar, który chcemy zrobić. No i te, te zdjęcie mamy w folderze. On zazwyczaj wpada sobie do tego, do, do download folder, no po, po, pod nazwą screenshot. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie. Na razie, hej.